Czy to Xi'an, czy to Changji, czy to Changsha? Nie, to państwo chińskie, czyli miasta, które są jego częścią. Tak, to powitanie wymyśliłem na poczekaniu. Was bardzo serdecznie witam w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy Chinami. I w dzisiejszym odcinku bezczelność armii japońskiej będziemy wytykać palcami, ponieważ to, co tu się dzieje, że oni mają jedną dywizję w końcu naszych 10, to jest w ogóle chamsko i szczyt brzydoty, jaką pokazuje w tym momencie armia japońska. Nie obchodzi mnie to, że mam na minusie 1600 600 nie broni. No trzeba ładnie mówić po polsku, skoro żyjemy w Polsce. I tak, dowiedziałem się, dlaczego nie mieliśmy stali, znaczy stal cały czas nie spadała, ponieważ sprzęt wsparcia też wymaga stali. Tak. I ogółem wszystko się nagrywa. Musiałem to sprawdzić, ok. Obligacje wojenne, wykorzystajmy firmę branżową 100 100. W ogóle, co to jest w ogóle? 100 100, panie, wszystko, wszystko co się da. Lecimy właśnie w podatek od zbóż, dobór konsumpcyjny minus 30. Jak widzicie, z tego państwa możecie zrobić prawdziwego potwora. To, że są desanty, to nie wiem, czerwone dymki na początku się pokazują. Uwaga. 3, 2, 1. No desant musi zniknąć. Patrzcie, już są zielone i desant znika. Znika desant. Jak już, nie wiem, oni odwołują te desanty, jak już coś nie wychodzi im, nie? Ale teraz 50 dywizji wchodzi do tego desantu i znika desant. Dobra, akt bezczeleństwa. Na tarcie dla każdej dywizji, bo mamy minus 50. Uwaga. Popatrzcie się, co się dzieje, jak znieważacie swoją bezczelnością armię chińską. Panowie, naprzód! Na trójeczkę. W pieriod! Ani kroku w tył, człowieku. Człowieku, mnie to nie obchodzi mnie to, że oni mają jakiś minus, jakieś kurde lastandy. Moją armię to nie obchodzi. Brak broni za niedługo? Człowieku, moją armię to nie obchodzi. Brak zaopatrzenia? Moją armię to nie obchodzi. Brak ludzi w Chinach to niemożliwe. Możemy nawet dziabkami rzucać, tak, dziabki. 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 Każdemu chodziło o dziabki. Jeżeli pomyśleliście o czym inaczej, to musicie zmienić ten tok myślenia, bo w ogóle co wy gadacie? A co ja w ogóle gadam? Już mi odwala.
Tylko dlatego, że jest 6 rano i ja to nagrywam. Nie nagrywam tego ciągiem jak coś. Za kogo w ogóle mnie macie? Za jakiegoś youtubera? Panie, to nie ja. Dobra, Boże, bo mi odwala. Ofensywa leci. Lecimy z ofensywą, podatek od zbóż. Nasi ludzie... O, możemy mieć te lepsze badania. Tak, badania lepsze. To jest to, co nam teraz będzie potrzebne. Badania! Obligacje wojenne. No i obligacje wojenne minus 30 i tak łapie 11 dóbr konsumpcyjnych. Kto w ogóle na to wpadł? Podatek od zbóż jednak nie daje za dużo. Sam sobie daje dużo, ale później nie daje tak dużo. No i na tarcie armii chińskiej widać, że jest jakże pomyślne. Sapelka dwójka, zwiad dwójeczki. Człowiek. Kogo to obchodzi, że oni mają jakieś głupoty? Człowieku, ja mam armię chińską i mi tyle do szczęścia potrzeba. Oni desant, ja 50 tysięcy garnizonowych ludzi wysyłam tam. Hopa. I tyle, i tyle. Człowiek. To właśnie była ta zniewaga, której dopuściła się armia japońska. I popatrzcie, co się stało za ich zniewagę. Tylko nie wiem, dlaczego my w ogóle tutaj jeszcze nacieramy. Skoro to jest kompletnie bez sensu. Niemieckie zainteresowanie Skandynawią, niestety Wielka Polska już upadła, Wielka Francja też już upada. Jeżeli nie chcecie skończyć jak ta Francja, która jest właśnie w 3, 2, 1, Z, E, R, I, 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 O. Francja, nie chcecie tak skończyć, w ogóle nie chcecie stać się marionetką Niemiec, to wpadajcie na moją serię obrony Francji. Tam dowiecie się, jak obronić Francję. Ktoś mi tam zarzucił, że nie prowadziłem wielkiej ofensywy jako Francja. Kolego, jak widziałeś po tytule, jest to obrona Francji. Miało to być obrona, była to obrona, chodziło o obronę. Jeżeli chciałbym atak, to bym miał atak. Koleżko. Myślisz, że ja nie zrobiłem czegoś takiego? O, Awaken Angry, ten możecie sobie zrobić szybko achievement. Koleżko. W ogóle przestajmy atakować, bo walimy głową w mur.
Koleżko, koleżko, popatrzcie, popatrzcie na to. Widzisz ten achievement jest jako faszystowska Francja albo Francja Vichy, posiadaj całą Wielką Brytanię. Myślisz, że ja nie wiem, co to jest ofensywa grając Francją? Myślisz, że ja nie wiem, co to jest ofensywa grając Francją? Zrobiłem ten achievement bez żadnego DLC-ka na Francję. Po prostu zrobiłem sobie, popatrzcie się, opa, do wolnej Francji idziemy. A, to jednak chyba Francja Vichy ma ten. Nie zobaczymy, bo już Francji nie ma. Zrobiłem sobie prawą drogę, czyli podfaszystowską. Podbiłem z Niemcami wszystkich aliantów i Niemcy zjedli mi, znaczy z Niemcami. Wiecie, że grając z botem, to prawdopodobnie bot jest taki useless, bo oczywiście jak grasz z botem, a przeciwko botowi, to są dwie różne rzeczy. Bo bot jest wtedy jakieś 300 razy gorszy albo 300 razy lepszy, jak grasz przeciwko niemu. I tak. Samemu podbiłem wszystkich aliantów. USA, ZSRR też podbiłem samemu. Ponieważ chciałem mieć Niemcy. Później Niemcy stały się zbyt silne, ponieważ w konferencji zjedli mi kompletnie wszystko. Ja zjadłem tylko połowę tego. W ogóle jeżeli chcecie zobaczyć tą rzecz, to prawdopodobnie był to stream na Kicku jeszcze wtedy, więc jeżeli chcecie, chociaż nie wiem, czy tam jest tylko USA. Nie wiem. Ale było. Zaatakowałem ich i oni mi wszystko podbili. I ja miałem tylko połowę Irlandii i południe Wielkiej Brytanii. I powiem ci tak. Musiałem skapitulować całą Rzeszę, która miała całe USA, całe ZSRR, ja tylko miałem Afrykę, no i oczywiście to, co mnie najbardziej interesowało, czyli surowce wtedy. No wtedy nie myślałem, że aż tak mi zjedzą. No i miałem tu wszystkie surowce, to faktycznie i byłem tutaj, gdzie wskazuje mój kursor. I tutaj po prostu poczekałem chwilę, jak aż zrobi mi się lotnictwo i podbiłem Rzeszę Niemiecką, aż musiałem prawie do Warszawy dochodzić, bo pod Wiedeń nie mogłem, bo tu są góry i w ogóle wszystko i w ogóle tutaj się dostać to jest chamstwo. I musiałem wszystko podbijać. Oczywiście Włochy też tam były, tak więc Włochami też musiałem się uporać, więc myślisz, że ja nie wiem, co to jest ofensywa jako Francja? Mógłbym ci nagrać osobny materiał, ale nie mam na to czasu, bo zaraz wjeżdżam na studia.
No i co? No i to nagrałem wam serię z Strongholda i Stronghold Crusader. Nie pełną ze Strongholda, Stronghold Crusader, czyli Twierdzy Krzyżowiec. Bo na to też nie będę miał czasu, ale później sobie do tego wszystkiego wrócimy. I jak wrócę z tego, a w ogóle mógłbym ci coś pokazać, ale mi się nie chce chyba. Albo chwilę pokażę. O! To jest mój alt-tab. Człowieku, patrz na to. Miałem 1500 godzin prawie w tej... Ja pierdzielę, mam 1500 godzin w tej grze? Powaliło mnie? <laughs> 1500 godzin. Boże, ja myślałem, że mam jakieś 1000 max. Więc nie pouczaj mnie, bo ja wiem, co tu się dzieje. I ja już się bawię w tą grą. Ta gra już tak opanowałem do perfekcji, że się już ją bawię. Mogłem sobie puszczać plan i myślicie, że po co w ogóle puszczasz ten plan? Przecież nic z tego nie będzie. Ale ja wiem, że coś z tego będzie, bo kawaleria nie ma siły, oni są... Dobra, jednak nic z tego nie będzie. Dobra. Wracamy do kontekstu serii. Ależ tutaj błąd armii chińskiej. Po co oni w ogóle zaatakowali? To był jeden z tych błędów, które są największymi błędami w historii. Ucierpiało na tym 900 tysięcy ludzi, bo tylko w tym momencie można uznać je to za straty bojowe. Tamto to była bohaterska śmierć. W ogóle atakowanie bez equipmentu. Jak w ogóle armia chińska mogła popełnić taki karygodny błąd? Tak. Stale od ZSRR, bo od kogo by innego. Rumunia oddaje Transylwanię. Aha. Nieźle. Nieźle powiem. A mówiąc nieźle, mam na myśli nieźle. Jezu, no ci Japońcy to są w ogóle jacyś powaleni. Weź całą armię. Niektóre... Człowieku, mnie to nie interesuje, że jakieś niektóre dywizje są odcięte i nie można zmienić szablonu dywizji. Ja mam mieć tutaj dywizję w pełni zorganizowanej, w pełni sił, co stanie się dopiero wtedy, kiedy uzupełnię brak 50 tysięcy broni i 3000 tego. Ale kiedyś to uzupełnię, nie? Znaczy błędy, jakie zrobiłem. Za dużo do portów. Mógłbym usunąć 72 dywizje i tak by się udało. Tego południa nie musicie bronić tymi portami tego całego. Nie chce mi się ruszać myszką, dlatego ruszam przyciskami. Możecie sobie zacząć garnizowanie odtąd. O! Aż tu. I taki właśnie obszarek sobie garnizonować.
Dzięki czemu będziecie mieli, no bo głównie się nie desantują na południe. Jeżeli zdesantują wam się na południe, to moja wina i możecie mnie obwiniać w komentarzu. No i tyle. Mam do powiedzenia. A może ciężarówki sobie wybadamy, żeby było cokolwiek tutaj, żeby nie było konwojami nasze zaopatrzenie brane. Szkoda, że nie mamy tego DLC-ka z zaopatrzeniem. Bo jest taki DLC, który pozwala wam... Chwileczkę. Który pozwala wam uruchomić tą taktykę bojową, że zużycie zaopatrzenia minus 15% na Chinach, przecież to byłoby marzenie. Marzenie. O, Szwedzi mają więcej stali. Ła. Tak. Tak się chwalę, że mam jakieś 1500 godzin, a ten, a jakieś błędy początkującego ja w ogóle robię. Ale dobra, no, połowę tych dywizji trzeba usunąć. Tylko z powodu takiego, że trochę broni by się jednak przydało. I żeby te dywizje miały jakiekolwiek zaopatrzenie. A to jest w ogóle powalone, że oni mogą mnie kontrolować, nie? Jak oni mnie w ogóle wykontrolowali? Przecież ja chyba tutaj byłem. Jakim cudem to się dzieje? Głównie pewnie przez lotnictwo, bo pewnie, o Jezu, oni mają tutaj 600 myśliwców i 1060, znaczy 160 kasów. Ja ci się chwycę. No i to jest właśnie problem, no ja lotnictwa to ja nigdy nie przełamię ich. Lotnictwa to ja nie przełamię i nawet nie ma na to najmniejszej opcji. Integracja jakieś. Możemy spróbować jakieś integracje.
A weźmy sobie ich generałów. Czemu by nie? Jakiegoś nowego też mogę sobie dać. O, nowy generał to jest Kongting. Saper wskaźnik tego doświadczenia. O, patrzcie. To można sobie zamienić go za marszałka, żeby marszałek nie był ten. Uuu, ależ tutaj dostawa broni od Welcome USA. It's a beautiful day. Welcome USA. Od USA, nie? W ogóle to jest chamstwo, że oni każą mi to przewozić. Ja nie mam konwoi, panie. To jednak nie dostaliśmy nic od USA. W sumie jak w prawdziwym świecie. Panie, wszystko będzie, a nic nie ma, nie? No, tego już nie zrobię, ale możemy sobie poprawić chwilową ofensywę. No bo czemu by nie? Może odepchniemy ich z jednej czy tam dwóch prowincji. Panie, do ataku! To, co Chiny lubią najbardziej, czyli siła, masa, moc ananasa. I odepchaliśmy ich z tej prowincji. Patrzcie, uda nam się. Nie uda nam się. Uda nam się. Nie, nie uda nam się. Uda... Nie. Tak, nie. Tak, nie, nie. Tak, nie, nie, nie. Tak, tak, tak! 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 Tu, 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 tu. I koniec ofensywy. Stop. Weźcie się, przeorganizujcie. Był jakiś desant? Oj. Dobra, łów. Trzeba zwiększyć wydajność pozyskiwania surowców? Oczywiście, że tak. O właśnie, ty, przecież ja mogę infrastrukturę budować. Ależ błąd początkującego. Jednak nie mam tylu godzin w tej grze. Przecież ja tu mogę stali mieć więcej i przez to nie musieć sprowadzać tyle. No i tą fabrykę mi zróbcie. Żeby, bo już była końcówka, więc będzie... No znowu mi przebili tę prowincję. Bo tak się zachwycałem tym, że mam stal. Jednak. Co za brudas. No ale cóż, dopóki nie będziemy mieć zaopatrzenia, to nawet nie ma na co liczyć. Nawet nie ma na co liczyć.
Ale co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Widzimy się w kolejnych tego typu produkcjach i co? Cześć!